Kocham cię, wiesz?
Wiem.
A ty mnie?
No. Czy tam przeszkadzasz mi, wiesz?
Kurwa, nie widzisz, że idę?
Przepraszam, nie chciałam.
Cześć, nie chciałem.
Dobrze, opuściłem.
Siema. Siema. No słabo ci to wyszło. Dawaj, pojedziemy jeszcze raz.
Znowu ją męczą.
Daj spokój, znudzi mi się.
To już trwa drugi rok.
No to Bieszczadach chyba wytrzyma, nie?
Pogadaj z nimi.
<laughs> Chyba sobie jaja ze mnie robisz, nie?
No i dobra.
Ty, no co się kurwa obrażasz? Daj się siano, pogadam z nimi. Dobra?
Naprawdę?
Tak, pogadam z nimi.
Kochany jesteś.
Tak, jak zwykle.
Po co i tak wściekła z płaczem?
No dla beki.
No dobra, masz jakiś pomysł?
Załatw flachę miejsce i będzie.
No spoko, mam teraz za nią biec?
Nie no, pojechałeś już ją. Nie wystarczy ci, może niech Paweł pobiegnie.
No dobra.
No okej.
Olka, zaczekaj. Sorry za niego, wiesz jaki jest. Wiem, że przez ostatnie dwa lata byliśmy dla ciebie chamami, ale wybacz nam.
Nic się nie stało.
Zapraszam cię jutro na imprezę, co ty na to? W ramach przeprosin.
Nie wiem, czy rodzice mi pozwolą.
No dawaj jutro po szkole.
Dobra, zobaczę, zapytam. Jak coś, to przyjdę.
Dzięki.
I co, wpadasz w sobotę do mnie?
To imprezę jakąś robisz?
No, zorganizowałem tam paru kumpli, zaprosiłem, dziewczyny będą. Ankę możesz wziąć ze sobą.
No wiesz, jak to jest zaraz o dziesiątej starszy powiedzą, że mam być w domu i co? Znowu sam zostanę.
No to wcale z Anką nie musisz wpadać. Dziewczyny będą, zabawimy się trochę.
Woda czy browar?
Jedno i drugie. Jak zawsze.
No spoko, czekaj, S M S-a dostałem.
No, dzięki. To daj znać, jak coś czy będziesz.
Nie ma sprawy. Ty, o kurwa. Ty, obczaj to.
Ty, to jest dobry pomysł na biznes.
Znaczy?
No kurwa, przecież Anka ma bogatych starych.
No ma.
Pomyśl trochę, możemy, ty masz jej zdjęcia, możemy to łatwo wykorzystać.
No sam nie wiem, ty, w porządku ona jest.
Przecież i tak miałeś z nią zerwać, to nie jest pierwsza, której to robimy.
Ale tamte to były zwykłe szmaty.
A tam człowieku, potrzebny ci hajs, nie?
No raczej.
No właśnie.
Auto muszę zrobić. Na imprezkę.
Naraża się okazję, trzeba ją wykorzystać. To jak, wchodzisz w to?
Spoko. Czekaj.
Tysiaka czy dwa na początek normalnie zrobimy.
No mówisz, wyciśniemy tyle od jej starych?
No nawet więcej, przecież ty stary na biednego wcale nie wygląda.
No powiem spoko.
No to normalnie.
Dobra, to ja, to ja dzwonię do niej jak coś, nie? I...
Dobra, to jak coś, to jeszcze mi dasz znać, ja muszę lecieć.
<laughs> Dobra, spoko.
Siemano.
Siema, trzymaj się.
Hej, kochanie, w domu jesteś?
No hej, jestem, a co?
E, możesz wyjść na sekundę?
Pomagam ojcu.
Ale tylko na chwilę, tak wiesz. Na, no na chwileczkę tylko wyjdziesz.
No dobra.
No dobra, będę u ciebie za dwie minuty, dobra?
Okej, papa.
No, papa.
Cześć, kochanie.
Kochanie.
Co się dzieje?
E, jest taka sprawa, pamiętasz te foto, co mi wysłałaś, nie?
Podobały ci się?
No, bardzo mi się podobały, powiem, że świetne były, ale myślę, że wszystkim by się spodobały.
No to o co ci chodzi? O czym ty mówisz?
O, o tym, że ja mam twoje zdjęcia, to to ma firma, a chyba nie chciałabyś, żeby twoje zdjęcia były w necie, nie?
Żartujesz, prawda?
Nie, no jutro widzę kasę, nara.
Siema, słyszałem, że wpadaliście do nas.
Dobrze słyszałeś.
Impreza będzie spoko, ale ty raczej nie potrafisz się bawić, co?
Umiem się bawić lepiej niż wy.
Zobaczymy Maćka.
Na pewno. No i ogień, to nie ogień.
Chodź na chwilę. Stary, odpuśćmy jej.
Co? Chyba żartujesz. Wczoraj chciała się zniszczyć, a dzisiaj co, odpalasz?
Słuchaj, nie chciałem jej zniszczyć, tylko nie chcę, żeby doszła taka gruba akcja.
No przestań, to tylko za dla beki.
No co jak wyjdzie z tego coś grubszego?
Nie będzie. Co, zakochałeś się, chcesz ją bronić?
Ja po prostu chcę, żeby miała chwilę spokoju, okej?
Wiesz co? Chyba ty będziesz miał przesrane przez cały rok. Jak wolisz.
Dobra, zrobię to.
E, to jaracie czy gadacie?
Dobra, idziemy.
Dobra, idziemy.
Siema. I co masz?
Nie?
Ale wiesz, co się stanie, jeżeli nie dostanę pieniędzy?
Nic mi nie zrobisz, bo wiem, że robiłeś to też innym dziewczynom. Jedno zdjęcie i będziesz miał problem.
Ja problem, to ty będziesz miała problem.
Nie zrobisz mi tego.
Właśnie, że kurwa zrobię. Ty, siema, sprawa jest.
Co jest?
Weź, bo tu włącz.
Po co?
Coś ci wyślę, zobacz.
Dawaj.
Będzie dobre. Jak się zwiesz Windows?
Tak.
Po co mi to?
Weź wyślij do wszystkich. Do każdego, kogo zobaczysz, dobra? To będzie dobre. Na razie.
Patrz, co Przemek mi podesłał.
O, Anka nasza gwiazdeczka. Weź mi to wyślij.
Co? Skąd wy to macie?
To nie twoja sprawa.
Proszę mi pomóc.
Ty, Oskar. To są impreza.
Dobra, wszyscy wypad.
Bo co?
Bo kurwa, wyjazd.
Dobra, spoko, chodź.
Dawaj, wyciągaj.
Ej, co to ma być? Przecież mieliśmy iść na imprezę.
Jesteśmy na imprezie, powiedziałeś, że potrafisz się bawić.
No dobra, daj.
Dobra.
Dobra, dawaj.
Co ty robisz, odpadasz?
Ale to jest ohydne.
Po co cię tu zaprosiliśmy? Pijesz czy nie? Od razu lepiej. No i teraz możemy normalnie rozmawiać.
Dobra, trzymaj, my idziemy po resztę chłopaków. Dobra, wiem co robić.
O co chodzi? Yy, koleżanka się nie czuje, pójdzie pan ze mną?
Co, się, co tu się dzieje? Co ty dziewczyno wyprawiasz? Idziemy. Do mnie. Wróć tutaj!
Co, masz to?
No raczej. Dawaj, pokazuj. Możesz?
No i elegancko.
To co, na face'a?
No raczej.
No to się Olusia zdziwi.
No siema, co u ciebie? No dobra, no to wpadniemy później, tak? O której ci pasuje? No to będzie szesnasta, no. No tak, tak, wpadniemy wszyscy. Czekaj chwilę. Olka! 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 Halo, pogotowie?
No, co się stało?
No, jadła się tabletek, nie wiem, dopiero ją znalazłam.
Tego?
Tak.
Nie wiesz, ile tego zjadła?
Dopiero przyszła.
Ej!
Mogę jechać z nią, mam jej rzeczy wszystkie.
Chodź. Skakuj.
Dobrze nam to wyszło.
Klasa, co?
No, nie, żeby nie miała.